Witamy w najnowszym odcinku Z S O I E News. W tym wydaniu przedstawimy Państwu relacje z następujących wydarzeń. Ósmych Regionalnych Mistrzostw Matematycznych, Dni Otwartych, pożegnania tegorocznych absolwentów oraz trzynastego Memoriału Koszykówki imienia Neli Stadnik oraz Sławomira Woszaka. Dnia piętnastego kwietnia odbyły się w naszej szkole ósme Regionalne Mistrzostwa Matematyczne, nad którymi czuwali nasi nauczyciele matematyki. Relacja Mateusz Madej.
Od sześciu lat patronat honorowy nad tą imprezą obejmuje burmistrz miasta Lubsko pan Lech Jurkowski, a patronat merytoryczny Uniwersytet Zielonogórski Wydział Matematyki, Informatyki i Ekonometrii. Pracownicy uczelni doktor Alina Szelecka oraz doktor Florian Fabis są autorami zadań konkursowych i honorowymi gośćmi. Cieszymy się bardzo, że od tego roku nasze mistrzostwa objęło patronatem Lubuskie Kuratorium Oświaty. Głównym celem powstania mistrzostw było zapotrzebowanie na tych terenach zawodów matematycznych i zapropagowanie wśród młodzieży bardzo ciekawej nauki, jaką jest matematyka, oraz poszerzanie współpracy między szkołami z naszych terenów. Więcej informacji na temat mistrzostw oraz wyniki można znaleźć na stronie szkoły.
W dniach dwudziestego piątego i dwudziestego siódmego kwietnia odbyły się w naszej szkole Dni Otwarte. Zgodnie z tradycją na gimnazjalistów czekało wiele atrakcji i niespodzianek. Była to okazja do lepszego poznania uczniów oraz szkoły. Relacja Tomasz Wójtowicz.
Zgodnie z tradycją na gimnazjalistów czekało w te dni wiele niespodzianek oraz mnóstwo atrakcji. Na rozgrzewkę gimnazjalistów przywitał występ szkolnego zespołu muzycznego pod opieką pana Wojtka Szturomskiego. Potem uczniowie w szkolnej auli obejrzeli filmy promujące naszą szkołę. Następnie pani dyrektor Gabriela Fiedler przedstawiła ofertę edukacyjną na rok szkolny dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty oraz warunki rekrutacji. Po części oficjalnej gimnazjaliści zostali oprowadzeni po szkole przez naszych uczniów. Na naszych gości czekało wiele atrakcji. Były między innymi quizy z ekonomii, pokazy eksperymentów fizycznych i chemicznych oraz zajęcia e-sportowe. Gimnazjaliści mogli także uczestniczyć w prezentacjach, konkursach oraz zabawach z języka obcego i matematyki. Szczególnym zainteresowaniem cieszyły się pokazy musztry i samoobrony w wykonaniu uczniów klas mundurowych. Goście z zachwytem obejrzeli także fragment przedstawienia w wykonaniu koła teatralnego. Z kolei na dziedzińcu szkoły można było skosztować kiełbaski z grilla przygotowanej przez uczniów klas trzecich. Nad przebiegiem oraz organizacją tegorocznych Dni Otwartych czuwała pani Dorota Szturomska. Gimnazjaliści podczas pobytu w naszej szkole przekonali się, że Zespół Szkół Ogólnokształcących i Ekonomicznych w Lubsku dysponuje nie tylko solidną ofertą kształcenia, na które jest duże zapotrzebowanie na rynku pracy, ale także daje możliwość rozwoju zainteresowań, pasji i aktywności w innych dziedzinach.
Sądząc po nastroju, nasi przyszli kandydaci opuścili szkołę z pozytywnym nastawieniem. Już niedługo zadecydują o swojej dalszej ścieżce kariery. Mamy nadzieję, że spodoba im się nasza szkoła i że pierwszego września dwa tysiące szesnastego roku chętnie rozpoczną w niej naukę.
dwudziestego dziewiątego kwietnia odbyło się uroczyste pożegnanie maturzystów. Mury naszej szkoły opuściły trzy kolejne klasy, których wychowawcami byli Justyna Mierzwiak, Renata Tetera oraz Radosław Ugrynowicz. Relacja Marcin Hermansdorfer.
Jak co roku w części oficjalnej mieliśmy okazję wysłuchać przemówienia dyrektora szkoły oraz zaproszonych gości. Najlepszym absolwentem w roku szkolnym dwa tysiące piętnastym dwa tysiące szesnastym został Mateusz Borowy, uczeń klasy trzeciej N Liceum Ogólnokształcącego oraz Piotr Jarczak, uczeń klasy czwartej I Technikum Informatycznego. Głos zabrał również przedstawiciel klas drugich Sylwia Musidlak, która w imieniu młodszych kolegów pożegnała abiturientów. Nie zabrakło także podsumowania ze strony maturzystów. W przygotowanej prezentacji multimedialnej absolwenci przypomnieli sobie ostatnie wspólnie spędzone lata zarówno w murach szkoły, jak i poza nią. W niejednym oku zakręciła się łza. Następnie maturzyści podziękowali swoim nauczycielom za trud włożony w ich edukację i wychowanie. Symbolem wdzięczności dla belfrów były bukiety kwiatów. Po wszystkim uczniowie rozeszli się wraz z wychowawcami do sal na ostatnie wspólne spotkanie. Drogim maturzystom życzymy jak najlepszych wyników egzaminu dojrzałości i wiele sukcesów na dalszej drodze życia.
dwudziestego szóstego kwietnia odbył się trzynasty Memoriał Koszykówki imienia Neli Stadnik oraz Sławomira Woszaka. Więcej informacji przekaże nam pan Andrzej Tomiołowicz. Zapraszamy.
Trzynasty memoriał piłki koszykowej dziewcząt i chłopców poświęcony był dwójce wspaniałych nauczycieli, którzy kiedyś uczyli w naszej szkole, ale niestety życie ich zabrało. I kiedyś razem z dyrekcją i nauczycielami wychowania fizycznego postanowiliśmy zorganizować coś, aby pamięć o nich nie zanikła gdzieś tam w odmętach historii i wymyśliliśmy właśnie taki memoriał piłki koszykowej dziewcząt i chłopców. Dlaczego? Bo oboje oni prowadzili S K S-y piłki koszykowej. W tym memoriale wzięło udział kilka drużyn i dziewcząt i chłopców. Reprezentowali gimnazjum imienia Królowej Jadwigi, niepubliczne gimnazjum dla młodzieży, a także uczniowie z Zespołu Szkół Technicznych z Lubska i z Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Ekonomicznych. Dodatkową taką wisienką na torcie jeszcze był udział drużyny byłych naszych absolwentów. Teraz nawet się nie pamiętam, jak się nazwa-, nazwali, mieli bardzo fajną nazwę. Aha, Wybrzeże Klatki Schodowej, o. I to byli nasi absolwenci, którzy kiedyś chodzili do tej szkoły i zresztą brali wtedy też udział w tym memoriale, a teraz przyszli jeszcze raz upamiętnić tych nauczycieli i zagrać razem z nami.
Na dziś to już wszystko. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Do zobaczenia.